Idzie coś? Dobra, to zaczynamy naszą przygodę. Naraza. Witam serdecznie. Właśnie wylądowaliśmy na lotnisku w Monachium. W Warszawie nie było nic do kręcenia, była bardzo słaba pogoda, padał deszcz. W tej chwili jest słonecznie i tutaj zaczynamy naszą przygodę. trzydziestodniowy daily vlog. Będziemy kręcić codziennie jeden film z naszej podróży poślubnej, czyli moje, mojej i Dziubala. dwadzieścia pięć lat temu, czwartego czerwca, mieliśmy nasz ślub, nie było wtedy miesiąca miodowego. W tej chwili go rozpoczynamy. A czym najlepiej rozpocząć? Najlepiej rozpocząć dobrym śniadankiem. I właśnie takie śniadanko teraz mamy.
Wszędzie, gdzie jeździmy, zawsze uwielbiamy chińszczyznę, a jeżeli jeszcze jest robiona dodatkowo przez prawdziwych Chińczyków, to na pewno musi być super apetyczna. Jak zjemy śniadanko, będziemy szukać naszej bramki i myślę, że nakręcimy jeszcze taki mały, mały przerywniczek z lotu największym samolotem na świecie. To na razie. No to fru, jak to powiedzieli. I lecimy na nasz miesiąc miodowy. Do jedzonka dostaliśmy sławną włoską pastę na pokładzie niemieckiej linii Lufthansa. Natomiast Dziubal dostał wołowinkę w sosie kwaśnym. A i do tego bułeczka. Mamy jeszcze paprykarz w plecaczku, więc zaraz będziemy konsumować. Można powiedzieć welcome to Los Angeles. Właśnie żeśmy dojechali, wyszliśmy przed lotnisko, pogoda zarąbista, świeże amerykańskie powietrze. Teraz szukamy tylko przystanku i jedziemy do wypożyczalni wypożyczyć naszą furę. Zaraz zobaczymy, co dostaniemy. Czekamy jeszcze tylko na Marikę i zobaczymy się za chwilę. To nara. Nie było czasu na posiedzenie w knajpie, ale udało nam się szybciutką kolacyjkę ściągnąć do hotelu. Pierwszy posiłek po przyjeździe. Jedziemy na bogato. Denys dwadzieścia cztery na dobę czynny. No to wsuwamy.
To nasz pierwszy dzień. Po ciężkim dniu, zakupach, w końcu nadeszła chwila na klasik, klasykę kalifornijskiego jedzenia. Oczywiście, jak myślicie, znajdujemy się w In-N-Out. Zamawiamy burgerki z dodatkami, frytki, zaraz przyjdzie żarcie, zobaczymy, jak to wygląda i jak smakuje. Właśnie wjechała klasyka kalifornijskiego jedzenia. Firma In-N-Out. Nasze hamburgerki, fryteczki, rudbirek i przystępujemy do konsumpcji właśnie.